Jeżeli szukacie sprawdzonej i bezpiecznej strony z coinsami ze wszystkimi metodami płatności do FIFA piętnaście i FIFA World, zapraszam na Solo Gaming. Kod JcobPlay daje wam pięć procent zniżki, link w opisie, oczywiście polecam. Cześć, witajcie z tej strony Jacob, witam was, moi drodzy, bardzo serdecznie w kolejnym odcinku kolekcjonera Team of the Season. Tym razem jednak mamy B P L. No i zaczynamy z dużego Z. Jak tak mogę to ująć, moi drodzy, wydamy trzy miliony na samym początku, ale dzisiaj będzie wyjątkowy dość odcinek, e, jedyny, bo postanowiłem, że wczoraj o dwudziestej trzeciej, kiedy zaczynało się to B P L, nagram otwieranie za trzy miliony, jednak nie byłem w stanie nagrywać reakcji oraz kamerki, więc dzisiaj po prostu zdam wam relację, co trafiłem, pokażę, kogo trafiłem i dodam ich do naszej kolekcji, bo mogę tak zrobić, dlaczego by nie? Otworzyłem, otworzyłem, no to super. E, moi drodzy, to co? Zaczynamy bez zbędnego owijania bawełny. Genialne Team of the Season B P L. Świetny Team of the Week. No, czego chcieć więcej? Czego chcieć więcej? Zaczynamy. No i kogo trafimy? Jeszcze nie wiem. Zaczynamy, moi drodzy, od Dioufa, czyli informa z nowego Team of the Week. Bardzo dobry inform, osiemdziesiąt overalla, osiemdziesiąt siedem tempo, siedemdziesiąt dwa driblingu, osiemdziesiąt dwa strzały. No, e, bardzo, bardzo mi się on podobał. E, oczywiście ta średnia pracowitość może być jak na napastnika. No i jeszcze sprawdziłem, czy kogoś tam nie ma. Dalej nikogo nie było, więc mogłem e, otwierać dalej. No i oczywiście lecimy z kolejną paczką, a w kolejnej paczce znajduje się Team of the Season Adrian. Mamy nowego, pierwszego to co oczywiście mówiłem, że gwarantuję, ale ten odcinek był wyjątkowy, było pewne, że trafię chociaż jednego, tak naprawdę. Wydać trzy miliony i nie trafić Totsa, to by było coś złego. osiemdziesiąt trzy overalla bramkarz, no i naprawdę bardzo fajnie się prezentuje styl e, trady-, e, bronienia tradycyjny, no ale to wiadomo, e, wszystko tutaj jest pierwszy właściciel. Moi drodzy, e, trafiliśmy i możemy, mamy w końcu bramkarza w Team of the Season, bo wcześniej, przypominam, nie było go za bardzo. Kolejna karta to Klasie. Średnio się cieszyłem, powiem szczerze, bo... Bo co, teraz już, wtedy już nikt nie chciał tych community, tych słabych, tak? No jeszcze Marchisio, Marcelo, Matic, to może były trafienia, no ale już, e, no nie o klasę nam chodziło. El Shaarawy, czyli nowy zawodnik Team of the Week, Inform. E, aż się dziwiłem, że on jeszcze Informa nie miał, e, L kolorowy, no ale powiedzmy sobie szczerze, sezon dla Milanu bardzo średni. E, ruszamy dalej, moi drodzy, bez owijania w bawełnę. No i kogo mamy dalej, moi drodzy? Kagawa, kolejny świetny inform z Team of the Week, osiemdziesiąt pięć overalla, jego cena to jest chyba od stu do dwustu tysięcy, także naprawdę dostępny, a statystyki ma po prostu nierealne. Czy odżył B-, w B V B? No chyba można powoli tak, e, powiedzieć, chociaż B V B też sezonu najpiękniejszego nie miało. Bellarabi, czyli kolejna karta z Community Team of the Season. No i tyle. Możemy go dodać do kolekcji jako, e, kolejną kartę po prostu. Idziemy dalej, moi drodzy, i mamy Dioufa po raz kolejny. Trafiamy informa z nowego Team of the Week.
No ale wiadomo, no co, co mogę powiedzieć? Idzie na listę transferową, nic więcej. Po prostu dobra karta, więc postanowiłem go wrzucić. Kolejny, moi drodzy, L kolorowy. Po raz drugi duplikatów trafialiśmy naprawdę, naprawdę dużo. Za dużo, powinniśmy trafiać karty, których jeszcze nie mieliśmy, tak? E, kolejną kartą, moi drodzy, przed nami to Ribery. Chciałem go tu wrzucić, co prawda nie jest specjalną kartą, ale jest po prostu dobrym zawodnikiem. No i nieczęsto się go trafia, tak? Także Ribery idzie do naszej kolekcji. No to co? Dalej mamy kolejną ciekawą kartę. Uwaga, jest nią, a jest nią Klein. Kleina, co, najcieka-, co najciekawsze, jeszcze nie trafiłem, pomimo tego, że był w mm, najrzadziej e, naj tych Community Team of the Season, o tak to będę nazywał, czyli wybranych przez społecze-, społeczność mm, FIFA. No i Klein po prostu trafia do naszej kolekcji, bardzo fajnie. Gonalons, trafiony po raz drugi ogólnie w mojej kolekcji. Karta bardzo moim zdaniem fajna, jeżeli używa się Francuzów albo team e, Ligę, a tak, no to nie za bardzo. E, Azpilicueta mamy kolejnego B P L Team of the Season osiemdziesiąt sześć, lewy obrońca, czyli mamy już Kleina, mamy obrońcę mm, e, prawego, czyli Klein, lewy Azpilicueta, bramka Adrian. Zaczyna się to kształtować, środek B P L też już jest naprawdę fajny, mamy tam e, Schneiderlina oraz mamy Hendersona, także jest dobrze. E, czy będzie coś więcej? Zaraz zobaczymy, moi drodzy, czy powalczymy dalej. No i Austin, mamy napastnika, aczkolwiek Austin, no powiedzmy sobie szczerze, bardzo, bardzo średnia e, karta Team of the Season. Spisuje się w Q P R, no ale raczej na moje, u mnie na boisko średnio będzie miał szansę wyjść. Zobaczymy jeszcze, no chyba że nie trafię ani Kane'a, ani Costy, ani Aguero, to wtedy mogę go przetestować, tak? E, Cazorla, moi drodzy, Santi Cazorla trafia do naszego zespołu. Karta, z której mega się cieszyłem, dziewięćdziesiąt overalla. No i powiedzmy sobie szczerze, genialnie ona wygląda. osiemdziesiąt jeden tempa, dziewięćdziesiąt pięć driblingu, czy sześć, o ile dobrze widzę. No naprawdę, naprawdę mega się cieszyłem. No i Arsenal, e, kolejny zawodnik a-, z Arsenalu, który tak naprawdę trafia do Team of the Season. E, jeszcze chciałbym Sancheza bardzo trafić, czy się uda, zobaczymy. No ale otworzymy naprawdę dużo paczek, e, w tym, e, właśnie tygodniu. Adrian po raz kolejny. No, co mogę więcej powiedzieć, po prostu dodamy go jako do totsów, ale, e, bardzo się cieszyłem. Jednak zobaczcie na to, Diouf po raz kolejny jest w naszym Team of the Week, a raczej w otwieraniu z Team of the Season i Team of the Week. Neymar jako kolejna karta, Brazylijczyk, bardzo fajnie, zawsze, tak samo jak Ribery, niby niespecjalna, ale trafić zawsze bardzo, bardzo miło. Idziemy dalej, moi drodzy, i kolejnym totsem jest Klein. Jak wcześniej nie trafiliśmy go ani razu, to teraz trafiliśmy w tym openingu go dwa razy. Tak to już bywa. Tak to już bywa. Klein, zapraszam Cię bardzo serdecznie. E, no i przyszedł, nie narzekał, jest <laughs> ok.
E, idziemy dalej, moi drodzy. Kolejną kartą, jaką trafiliśmy, to był e, Inform Adler. Adler z tego Team of the Week bardzo fajnie wygląda. On mnie nigdy nie zawodził, jeżeli był na bramce, mm, więc bardzo go polecam jako zwykłą kartę, a jego informa bardzo, y, bardzo chętnie przetestuję. Zobaczymy, jak się będzie spisywał. No i e, nikogo nie było poza tym zawodnikiem. Idziemy dalej. Czasem jest tak właśnie, że jest mega słaby inform, a tam nagle Ronaldo. Gonalons po raz kolejny mm, w naszej paczce. Do, to do dodania po prostu. I tyle. E, Idziemy dalej. Czy będzie to Team of the Season, czy coś innego? To jest Inform Kagawa po raz kolejny. Jak mówiłem, że wcześniej mieliśmy dużo duplikatów, nie kłamałem, naprawdę. Tego jest dzisiaj e, od groma tak naprawdę. E, No i co? Dalej Fonte, Team of the Season B P L, aczkolwiek jedna z gorszych kart, tak mi się wydaje. Razem, razem z Austinem mogliby sobie przybić piątki, no bo mało kto będzie ich, przynajmniej tak mi się wydaje, używał. Moi drodzy, i to by było na tyle. Jeszcze przy okazji trafiliśmy Fabiańskiego, e, ale musiałem to gdzieś ominąć, to też nie aż tak ważna karta. Dodam go po prostu do, e, w tym momencie do tego, że trafiliśmy więcej. E, no i moi drodzy, dziękuję wam bardzo za dzisiejszy odcinek. Naprawdę, jeżeli lubicie reakcję na żywo, to wybaczcie, to był ten jednorazowy odcinek. E, mam nadzieję, że nie jesteście źli. No ale po prostu nie miałem e, jak, jak tego nagrywać, a chciałem potwierać w tym momencie, kiedy były dostępne i te, i te. To tyle, dziękuję, trzymajcie się i do usłyszenia kolejnym razem w kolekcjonerze Team of the Season.